Witam z tej strony Rafhart. Dzisiaj kultowe ciężarówki z epoki P R L u. E, odcinek sześćdziesiąty siódmy i odcinek sześćdziesiąty ósmy. E, mamy tak, Skodę, Skodę, charakterystyczna kura tutaj powinna być, nie no, żartuję, to nie jest kura, ale tak teraz to wygląda jak kura. Mamy piękną, cudowną czeską, e, e, albo wtedy jeszcze czechosłowacką Skodę. I mamy e, fajnego stara, tylko że tutaj już mi się coś tutaj po, potegowało. E, Star jest z Paryż-Dakar. To był słynny wyścig kiedyś, no i chyba cały czas też troszeczkę jest. Ale tutaj znaczek F S O, bomba. E, super. Naprawdę e, wygląda fajnie. No wiadomo, no to jest, są, to są tutaj, to są, to są modele, które, no a ten akurat wygląda fajnie, muszę powiedzieć. Zobaczcie, tutaj nawet są chyba, e, jak się dobrze przyjrzymy, zrobimy sobie zbliżenie, są chyba kierowcy nawet. Wow. Tak mniej więcej, nie? <laughs> Ale wygląda całkiem, całkiem sympatycznie i całkiem fajnie, więc tutaj nie ma co narzekać. No ja już mówiłem, powtarzałem to setki razy, to nie są modele takie, które my zazwyczaj budujemy, ale modele kolekcjonerskie. Więc je tutaj <clears throat> odkładam, zobaczymy, co jest w samych gazetach. Tu jest, tu jest oryginał, a tutaj jest to, co zbudowali. Chociaż też nie wiem, czy to jest oryginał, czy to jest samochód odbudowany. Tak to wygląda. O. Starem na Paryż-Dakar jechać tak. Trzeba było być odważnym człowiekiem. Dobra. I tutaj sześćdziesiąte ósme, czyli Skoda Liast siedemset sześć. To bardziej, bardziej tutaj rozumiem, że, że bardziej chyba może na, na, na południu Polski bardziej znane. Ja tutaj nie kojarzę w ogóle, żeby takie jeździły. Bo znaczy tak, inaczej. Nie pamiętam, żeby coś takiego jeździło. Stara, pamiętam. Stara to to oczywiście. Ach. Tak to wygląda. Dobra, no i słuchajcie, i tutaj mamy e, o, tu będzie Jelcz. Jelcz, siedemdziesiąty, sześćdziesiąte dziewiąte wydanie, siedemdziesiąty dziewiąty rok. E, bardzo fajny rok i, i Jelcz. Tego Jelcza bardziej kojarzę. E, startu cały czas ze mną jest, także Tak wygląda, tak wygląda. Stary, on jest pod przykryciem cały czas, także nie będzie zakurzony za bardzo, tak mi się wydaje. I jeśli chodzi o kolekcję samochodów pożarniczych, to jeszcze żuk, ale żuk o żuku to za, za, w następnym odcinku będzie. Dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.